Max i Ok, wysadzając w powietrze fabrykę eliksiru okrucieństwa, obrócili w niwecz straszliwy plan Małpy Tropik i doktora Lenkusa. W poszukiwaniu swojego balonu nasi przyjaciele trafili na cmentarzysko balonów, teren działania łowców nagród. Chcąc odzyskać balon, Eddie musiał zgodzić się na wyścig z zasłoniętymi oczami z szefem łowców Bobem. Okazało się jednak, że Bob nie miał najmniejszego zamiaru walczyć uczciwie i że za wszelką cenę chciał złapać Ediego, Maxa i Oka, by sprzedać ich na targu w Antarkos. W tej sytuacji Eddie zdjął opaskę z oczu i ku wściekłości łowców wyprowadził balon z cmentarzyska. I znów trójka podróżników podjęła drogę ku wyspie Niedźwiedzi, tej dryfującej krze, której szansa na przetrwanie malała z każdym dniem.
Bitwa gorących wysp.
Według obliczeń Kafukai wyspa niedźwiedzi powinna znajdować się gdzieś tutaj.
Nie widzę tutaj nawet najmniejszej wysepki.
Może się roztopiła?
Może popłynęła bardziej na południe? Nie trać nadziei.
Jej! Ale granica! Nigdy jeszcze takiej nie widziałem!
Granice w tej części świata są, jakby to powiedzieć...
Brutalne.
Znowu jesteśmy w królestwie czarownicy Marweliny. Musimy być bardzo ostrożni.
<laughs> A więc niedźwiedź w masce sam się oddaje w moje ręce. Bliżej! <laughs> Jeszcze bliżej, bliżej, właśnie tak, doskonale! A to ci gratka lecą prosto na wulkan! A? A co to znaczy? Latające trójkąty tego zwariowanego tropika i sterowiec tych głupich piratów w moim królestwie?
A, nareszcie wytropiliśmy tę bandę! Zrobimy z nich siekaninę! Nie od razu, nie od razu. <laughs> A, chcę się rozkoszować ich długą agonią. <laughs> Straszny jestem, prawda? Prawdziwy drań, wasza wysokość! Macie do mnie mówić, wasza najgorsza okrutność! <laughs> Nie strzelać bez mojego rozkazu!
Tak jest, wasza najgorsza okrutność.
Niedźwiedziowi będę wyrywał włosek po włosku. <laughs> Duszka oka wrzucę do pralki na gotowanie, a królika... E, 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 co strasznego można by zrobić z królikiem?
Eddie, chyba coś zauważyłem!
Z dziobu czy z rufy?
E, e, dziób jest z prawej czy z lewej?
Dziób jest z przodu, a rufa z tyłu.
Z tyłu, z tyłu!
Dobra, Maksiu, do roboty, szybko!
Eddie! Oni są od nas szybsi!
No, to się jeszcze okaże. Maksiu, więcej czadu, więcej czadu!
Ach, przecież daję czadu, nie robię nic innego!
Och, niedobrze, widzę, że muszę wam pomóc. Na ektoplazmusa niech się ze mnie balon stanie, bo chcę wielkie mieć dmuchanie. Dmuch!
Ten duszek zawsze mnie czymś zaskoczy.
Dmuch! Dmuch!
Uciekają! Lećcie za nimi, ale bez pośpiechu. <laughs> Chcę sobie przedłużyć rozkosz.
Weszli na moje terytorium bez pozwolenia, a więc chcą... Zobaczą, z kim mają do czynienia! O, bazosz, bazisz, bazasz, skało, skało, nieś mnie, nieś mnie w górę! Bazasz, bazisz, bazasz, nieś mnie ku niebu, wysoko, wysoko!
Dmuch!
Szabadi, szabado, szabada! To, co się rusza, na mój rozkaz stać! Szubidu!
Ok, co się stało? Dlaczego nie lecimy?
Mamy poważne kłopoty, Maksiu, z powodu czarownicy Marveliny. Moja duchowa moc jest o wiele słabsza od jej mocy czarodziejskiej.
Głupie trąbale! Czemu nie lecimy? E? Marvelina? Marvelina? Ta czarownica? Nienawidzę jej! Tu mówi Tropik, najgorsza okrutność! Czemu nie lecimy? Co tam się dzieje? Odpowiadać!
Sprawdzenie radaru. Nie rozumiem. Urządzenia nie działają, wasza najgorsza okrutność.
Co to znaczy nie działają? Marvelina rzuciła na nas urok! Niech ją tylko złapie, a ugotuję ją na wolnym ogniu!
Informuję waszą najgorszą okrutność, że system obrony naszych pojazdów nie został uszkodzony. Czekamy na rozkazy waszej królewskiej najgorszej okrutności. Jesteśmy gotowi do ataku.
Ognia! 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 Roznieście ją w pył!
Zlikwidujcie ją! Ja nienawidzę jej! Jak ja jej strasznie nienawidzę!
Naiwny głupcze, nigdy nie wychodzę bez mojej niewidzialnej osłony.
I co oni robią?
Czarownica Marwelina i Małpa Tropik nienawidzą się. To z ich powodu rozdzielili się pogodotwórcy.
Opowiedz nam o tym!
Dobrze, to było dawno temu. Każdego ranka w świątyni Narad czworo pogodotwórców, Grom, Syrena, Lodyna, czarownica Marwelina i Małpa Tropik zbierali się, by ustalić pogodę na dany dzień. Ale Marwelina i Tropik bez przerwy kłócili się. A ponieważ swarliwość jest cechą zaraźliwą, wkrótce między wszystkimi pogodotwórcami zapanowała niezgoda. Każdy chciał, by jego zdanie było najważniejsze i od tej pory Grom rzuca swe gromy na morzu cyklonów, Lodyna mrozi swoje królestwo Morza Białego, Marwelina podgrzewa wnętrze ziemi na gorących wyspach, a Tropik utrzymuje zabójczą wilgoć na swoich wyspach ciemności.
Dosyć, ruszamy.
To na nic, Sedi. Balon nawet nie drgnie.
Wracaj do swojej łaźni, pokraczna małpo!
Co? Pokraczna małpa? Ja? Największy, gigantyczny władca tropik? Najokrutniejszy z pogodotwórców! <laughs> Pogodotwórcy? Oho! Mam pomysł i to genialny! Ja też mam moc! Nie od parady jestem pogodotwórcą! Glu, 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 czarna chmura, glu, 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 wielki deszcz, glu, glu, glu nad Marwelinę, glu, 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 niech ją zleje, glu, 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 zmyje ze skały. <laughs>
A? Co to za chmura? A, woda, woda! Nie cierpię wody, jestem mokra, jestem zimna! A! O, co za ohyda, roślina! Jakaś roślina na skale! Nienawidzę roślin, dostaję od nich wysypki. No tak, mam wysypkę, mam wysypkę.
Dobrze ci tak, dobrze ci tak! A, Marwelina, krostowata!
Drogo mi za to zapłacisz! A! O nie, o nie!
Zwrócę ci to z nawiązką, wstrętny małpiszonie!
<laughs> Lećcie za nią! Chcę ją utopić w ciepłym deszczu! Nie będziemy już ścigać niedźwiedzia, wasza najgorsza okrutność! Później! To nie są tacy groźni przeciwnicy. Jakiś tam prostoduszny niedźwiedź, naiwny królik i duszek. <laughs> Najpierw zajmiemy się prawdziwym przeciwnikiem. <laughs>
<laughs> Nie, nie, nie chcę deszczu, nie znoszę deszczu, dosyć, dosyć deszczu!
Nawet najodważniejszy złoczyńca czegoś się boi. <laughs>
Wszystkie czarownice boją się wody. Zdaje się, że czar już ustąpił.
Tak! Opis tej przygody trzeba zostawić przyszłym pokoleniom. Nazwę to Bitwa Wysp. A więc ja, mały Max, znalazłem się na terytorium złej czarownicy Marweliny dokładnie w czasie, kiedy dwa latające trójkąty smoków wampirów rozpoczęły strzelać do skały, na której stał...
Kurs na Wyspę Niedźwiedzi. Ona musi tu być gdzieś niedaleko.
Oj!
To morze jest bardzo rozległe, Eddie.
Po raz pierwszy od początku tej wyprawy Eddie poczuł się spokojny. Dwoje ich najgorszych wrogów nienawidziło się. Dopóki Marwelina i Tropik będą ze sobą walczyć, nasi przyjaciele nie muszą obawiać się ich ataków. W swojej długiej podróży nasi bohaterowie przeżyją jeszcze moc zadziwiających przygód. Przeznaczenie wszędzie im los pełen tajemnic, niespodzianek i niebezpieczeństw. Niestety, pewne dramatyczne wydarzenie zmusi ich do powrotu na wyspę Antarkos.